Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 819 odcinku, zaplanowanym na czwartek, 5 marca 2026 roku? Akacjowa 38, odcinek 819, streszczenie szczegółowe. Po skosztowaniu darmowej czekolady z La Deliciosa cała dzielnica choruje. Wytrzymał jedynie żołądek Servanda. Leonor pragnie pomóc nowym właścicielom i dostarcza im książkę kucharską. Blanca i Diego postanawiają zostać, dopóki nie uzyskają przebaczenia jego ojca. Ursula namawia Samuela, by też do tego dążył. Jacinto godzi się ze swymi wielbicielkami, przekupując je swoim serem. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy historię Carmen, młodej kobiety w ciąży, która mieszka z brutalnym mężem. Pewnego wieczoru mężczyzna wraca do domu pijany i próbuje ją zgwałcić. Broniąc się, Carmen uderza go twardym przedmiotem w głowę. Sądząc, że zadała mu śmiertelny cios, zabiera kilka cennych rzeczy i wspólnie z matką zakopuje ciało w lesie, po czym ucieka jak najdalej. W czasie ucieczki rodzi córkę, którą nazywa Inocencia. Aby chronić swoje dziecko, Carmen zostawia je w przyklasztornym sierocińcu, obiecując, że pewnego dnia wróci. Wraz z matką wyrusza do miasteczka, gdzie mieszka jej brat, jednak w trakcie podróży jej stan zdrowia gwałtownie się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory bohaterka przyjmuje imię Manuela i podejmują pracę jako pokojówki w budynku przy Akacjowej 30. W serialu Akacjowa 38 występują m.in.